A, widzowie, jaki piękny dzionek. Idealny, żeby zacząć żniwa. 45, 12, 14 stoisz pod chatą. Niwia gotowa. Przyczepy już wczoraj sobie wieczorkiem na pole zaprowadziłem, żeby się już dzisiaj z rana nie męczyć. No nie taki ranek, bo 9:00. Sąsiad nie wiem gdzie. Halo sąsiad, gdzie ty jesteś?
A, witam, witam serdecznie.
O, hejo. Jak tam do kombajnu.
No a jak? Ja już odpalam 55 i jadę jeszcze z przyczepą jedną. Na razie.
A ja mam dwie przyczepy na polu, myślę, że tam ich styknie.
Albo nie, w sumie... Nie, mi styknie jedna nawet w sumie, bo mają 7.
Zobaczymy, jak mi ten rzepak będzie tam sypał. Liczę, że będzie dobrze sypał.
Dobra.
Bo rzepak dobrze sypie.
Zobaczymy, czy...
Chwila, bo 60.
No.
No i za drzewo dostaliśmy 5 koła, tylko my debile nie spłaciliśmy sobie na początku pożyczek.
Chyba tak.
I teraz przed chwilą dodawaliśmy i spłacaliśmy te pieniądze, które już utraciliśmy, te 1000 coś tam, to już trudno na to.
Tak, dokładnie.
Prawda?
A. Kurde, ale mnie zarzuciło, skrzynia się zakleszczyła.
A, ziemniaczki piękne już do zbiorów. Będziemy kopać niedługo.
No moje też. Ja sobie potem jeszcze ja potem sobie opryskam, żeby chwastów nie było i będzie git.
Cholera, wcale wjechałem. Ale ty wiesz, że pryskać można tylko jak rosną?
Nie można. Teraz też.
Teraz jeszcze nie możesz. Znaczy już nie możesz.
No to dobra. Trudno.
Jakie kocham rzepak w tej grze. Co ty tu bób masz?
No.
Bób w ogóle nie sypie.
Ale ja już takie pole kupiłem.
Jak kupiłeś? Te pole masz od 5 lat.
Nieprawda.
Prawda.
Nie, no to jest najnowsze pole, które kupiłem od sąsiada i powiedział, że to zasiane jest przecież. Nie pamiętasz? Ja miałem, jedno miałem takie, ale sprzedałem. No, ale pięknie. Bizon kosi, bizon muci. Bizon z tyłu też wyrzuci.
Kto ma trochę więcej kasy, ten kupuje klasy.
I tak szczerze, to się fajnie kosi tym bizonem.
Ej, chodź tu, bo ja tu kabli nie mogę podpiąć, ty się na tym... Czekaj.
Dobra, idę.
Działało? Nie. Kliknę jeszcze raz. Działa? Nie. Przytrzymam. Też nie, weź mi tam popod.
Teraz.
Dobra, dzięki.
Po co ci takie osłony na szybę?
Nie wiem, fajnie wyglądają.
Nie wiem, ja to się tam nie podoba.
Ale zapierdziela ta niwa.
Dobra, szybko kosimy te pole.
Trzeba, bo chciałbym zacząć sobie drugie pole. Też.
Dobra, widzowie, trzeba tu szybko się, wiadomo, ze żniwami uwijać.
No tak, szybko trzeba kosić. Oczywiście ja na słomę tnę.
No ja nie mam jak na słomę ciąć rzepak. Znaczy są mody, na które to pozwalają, ale nie pamiętam, jak on się nazywał.
Ale to nierealne. Ale nie mam żadnej zgrabiarki, ale jak sobie zarobimy już po żniwach hajs, to raczej będę tak zgrabiarkę sobie kupię na pewno, bo zgrabiarkę sobie chcę kupić ze względu na to, że jak będę miał słomę, to żeby sobie w jedną kubkę już zgarnąć. Żeby tak nie jeździć.
Cholera, to będziesz miał dużo tego.
No wiem. No ale Nivia idzie.
Ty mówisz, że rzepak nie sypia, zobacz sobie na odcinku, ile mam już rzepaku. Już mam tonę. Z takiego jednego przejazdu mam 700 około coś.
Też mam tonę. A ja nawet jednego znaczy, a ja nawet jeden przejazd zrobiłem, mam.
Czyli a ty co kosisz?
Ja koszę pszenica.
Dobrze. Się bałem, że mój rzepak tam kosisz. Tak wyglądało, jakbyś kosił rzepak.
Aha. Potem sobie pojadę albo na bób, albo na... Nie, raczej na rzepak.
Rzepak. Rzepak, rzepak, I love rzepak. Sorry, że tak w ciszy kosimy, no ale no co mam zbytnio mówić, no co, no fajnie sypie już 50%.
Zobacz, ile tam minut odcinka.
Mało dopiero, zaraz 5 będzie.
A, to mało. Dobra, wjeżdżamy.
No i widzowie, może jak się uwiniemy w tym odcinku ze żniwami, no ale bo będziemy musieli nagrywać drugi do Xavixa już. No będę robił wykopki, hehehe.
No tak. Ja też. Znaczy nie wiem, czy skończymy.
No nie wiem, czy się wyrobimy w jednym.
Ja myślę, że to tak z 4 odcinki będą ze żniw.
Jak?
No, no tak. Nie wiem, czy skosimy wszystkie pola.
Ja nie wiem, będę popierdzielał, to ja szybko to zrobię.
Ja 8 jadę tylko.
Ja nie wiem, ciągnę 10 5-metrowy header, nie wiem jak to pcha to, ale idzie.
Ty, ale czemu? Ej, ale ty miałeś 4-metrowy mieć header.
Nie?
Ja miałem 4.
To ty. Ty to ty, ja to ja.
Ale to wcześniej jak mieliśmy grać, to mówiłeś mi, masz wziąć tylko 4-metrowy, a teraz jest chłopco wziął 5-metrowy.
Cholipa.
Oszusta.
Cholipa. Odkrył moją tajemnicę.
Ale ty jesteś teraz oszukistą. Sum się złodziej. Ale nie, i tak mam lepszy ciągnik to.
To jaki złodziej? Jaki lepszy, no tak, bo ci pozwoliłem te zatory. Nie wiem, po co ci dwa takie prawie same, takie same prawie. O, czarne złoto, widzowie.
No bo fajne są. Nie wiem, ja tam sypię już.
Już?
No tak.
A ja zaraz będę sypał.
Miałem 97%.
Ja mam 93. A ile tobie do zbiornika wchodzi?
2 tony 540.
2 tony 540?
Bo tu, tak, bo tutaj jest ten mniejszy.
A ja w tym momencie mam 3 tony rzepaku zaraz.
Aha, no ale to i tak ty więcej, ale ty masz większy header.
O! No co? I szybciej jeżdżę.
No tak. To się nie dziw.
A może po prostu rzepak fajniej sypie. No przejedź tu, bo ja tu nie mam traktora tutaj. Nie wziąłem. Ale chłopcu myśli, że będą 4 odcinki ze żniw.
No raczej tak, no. Znaczy przynajmniej ja będę dłużej kosił, chyba że mi pomożesz, bo będziesz dobrym sąsiadem, ale...
Ja ci nie pomogę.
No właśnie. Z tego się spodziewałem.
Mam nadzieję, że w tym roku będę musiał używać silosu, bo jak będę musiał używać, to będzie oznaczało, że dużo sypnęło. Prawda?
Ja nie mam silosa.
A ja mam.
Ja miałem stawiać, ale nie stawiałem.
A może sobie kiedyś po prostu.
Ale ja i w sumie mam trochę lepszy i tak kombajn, no bo ja i tak mam sieczkarnię. Ty nie masz.
No, ja mam kabinę.
No i co?
No i na mnie to wszystko nie leci ten dym. Ten kurz nawet.
Na mnie też.
No przecież masz. Przecież ty kabinę.
Mam niewidzialną szybę, cicho być.
Ja pierdzielę. Dobra, 8 minut odcineczka.
Tu się mam tu ten.
Cholipa chyba będę musiał robić 2 odcinki ze żniw. I jeden z wykopek. Prawda?
Mój bidon się wolno ten wysypuje. A nie, bo to w sumie to polskie. A nie ruskie.
Ciii, nic teraz nie widzieliście, co zrobiłem.
Ej, ja widziałem to. Ja wszystko widzę. Ja widziałem, że po bubie mi pojeździsz. I tak ci po rzepaku jeździłem.
O ty dziadu. Mój rzepak ładniejszy niż twój.
Sąsiad, ile razy mam ci powtarzać, że ja nie pryskałem?
<laughs> Było pryskać.
Nie, nie chce mi się. Trzeba za mnie opryskać.
No nie, bo byś mi nie zapłacił za oprysk.
Ja? Ja?
<laughs> Bo byś mi nie zapłacił.
Dlaczego? Zapłaciłbym. Ja jestem dobrym sąsiadem.
Bo to ci na następny rok mogę opryskać. Ale twoim opryskiwaczem i opryskiem i płacisz mi stówkę od pola.
Chyba śnisz.
Albo dajesz mi tonę obornika od pola.
No, no to mogę ci dać 5 dych i zajęć kup.
Nie, bo za 5 dych kupię tylko 500 kilo.
No to trudno.
A tam się na tony bardziej sprzedaje.
Jakbym za 10 zyla wziął, to 100 kg. W sumie.
No możesz sobie wziąć jedno wiaderko obornika i dać na pole.
Ręką rozsypać, a czemu by nie?
Ty no? Nie masz psychy.
Ale w rękawiczkach.
Nie no, <laughs> zębami.
No chyba cię łeb boli. A to może ty tak zrobisz?
Okej. No ale ja nie mam obornika. Chwilowo nie mam w planach kupować.
Ja też.
Nie no, ja po żniwach chyba kupuję.
Ja też miałem to powiedzieć, że po żniwach raczej, bo teraz jest słabo z hajsem.
No ja na to nie mogę narzekać, mam 8000.
No ale to nie dużo. O kurde.
Przyczepę mi zarysowałeś. Co ty robisz z tą przyczepą?
Nie. Co ja? Nie, ja? Nic. Co ty?
Weź mi nie ramuj tej przyczepy.
Przecież nie rysuję, co ty gadasz?
O, 11 minut odcineczka.
Ja cię nie rozumiem. Nie rozumiem cię, przecież ja koszę normalnie. Jak prawilny człowiek. To nie tak, że zarysuję. <laughs> Co to, co?
Dziadu.
Ale co, ja nic nie zrobiłem. Nie wiem, o co ci chodzi. Ej, wiesz, za chwilę mam pełen zbiornik.
Ja też.
No i sąsiad kończy kosić pole. Ja oczywiście będę dłużej robił żniwa. Więc nie będziesz mógł jakby kosić ziemniaków.
Ale ja mam 50 hektarów tak na oko. Ja wykopać będę je musiał łopatą. Mimo że nawet nie mam łopaty. Taka biada.
Ja będę turem se ładował, ale nie wiem, czy mój tur będzie se ten, przyjmował ten. Najwyżej se łyżkę kupię.
Chłop, co mi czyta w myślach, chłop wie, jakie ja mam plany.
No ja też muszę mieć, ale zobaczę, czy moje widełki. A kosisz koło mnie?
No zaraz będę wjeżdżał w ten rzepak obok ciebie.
Aha.
No i pierwszą przyczepę już mam pełną.
Ale to tam ile wchodzi? 3 tony 400?
No, coś koło tego.
No właśnie.
Zaraz ci powiem, ile wchodzi. 3 tony 360.
No to blisko byłem. Następny kombajn, który se kupię, to nie wiem jaki. No, New Holland.
No chyba teraz kombajnu nie będziesz kupował.
Znaczy, no nie, ale po następnych żniwach będę sobie trzymał kasę i 100 tysięcy kupuję kombajna nowego.
Dużo. Ja chwilowo chyba nie mam pomysłu na inny kombajn.
Albo zamienię. Ale nie, ty masz dobry kombajn właśnie, w tym jest problem.
No wiem, ja bardzo lubię moją Niwę. Ile minut odcinka?
Ja se muszę zmienić.
13, okej.
Ja se zmienię, bo to... Ja se kupię New Hollanda. Będę kosił New Hollandem. Co prawda 4-metrowy chyba header, ale
Ale wygodność,
lepszą od Niwy nawet.
komfort pracy o wiele większy będziesz miał.
Od Niwy też. Tak. Będę miał klimatyzację.
Widzowie, ci, którzy obgryzają paznokcie, łapka w górę.
<laughs>
<laughs> A ci, którzy nie obgryzają, też łapka w górę.
Sąsiad, ale pomożesz kosić, tak?
Nie.
Nie, no weź być sąsiad dobry.
Sam mam dużo hektarów.
No ale to ty szybciej skosisz, ty!
No i o to chodzi.
Ile ci tam zostało tego pola? Ostatni pasek kosisz?
Przedostatni.
No właśnie. To mi jeszcze dużo zostało. Dwa przejazdy.
<laughs> A mi półtorej na oko.
Nie.
Ej, lubię bardzo, jak się otwiera rura.
Ale twoje pole jest długie.
No, 19 dlatego lubię tą 19, bo mi się kojarzy z farmingiem 19, w którą gramy. W którego gramy.
Dobra, schowam ten header, 700 kilo zostawiam.
<laughs>
Powiem ci, że bizon dobrze zbiera. Nic nie gubi.
Kocham tą niwę.
Kocham bizona.
Do czemu go sprzedajesz?
Ale teraz zadałeś głupie pytanie takie.
<laughs> No, skoro go kochasz, to czemu go sprzedajesz?
Stare już jest.
Stary to jesteś ty.
Ale sprzedał go za 20 tysięcy co najmniej. <laughs>
Kończę to pole i musimy kończyć odcineczek i dalej nagrywamy do ciebie, okej?
Dobra.
Ale teraz, <laughs> widzowie, dostajecie kurwa taki maraton, będzie miliard odcinków jednego dnia i dalej przez 300 lat nie będę świetlnych nagrywał. A, żegnam was, widzowie, tym rzepakowym, tym czarno-rzepakowym akcentem.